Ta. No i oczywiście nic nie zrobimy z... Yy, Mleczowi i Szczęściakowi nic nie zrobimy, dopóki nie przywrócimy Maxa do, yy, do normalności. W tym celu trzeba najpierw zna... Generalnie to, co się stało przed chwilą, to Mlecz Szczęściak właśnie wyplenił jakby wszystkie negatywne cechy Maxa, które posiadał i zamienił ich w takie właśnie...
A masz, tlenowo-azotowa atmosfero!
Chyba odnaleźliśmy jednego z twoich sobowtórów.
Pod zewnętrzną powłoką wszyscy jesteśmy sobowtórami.
No. I właśnie stworzył takie kwintesencje jakby tych negatywnych cech. E, Oczywiście jak spróbujemy do niego podejść, to...
Ej, ty tam, oszuście! Mój kumpel potrzebuje swej dłoni palnej.
Nie, Samie. Zostałem pacyfistą. Przemoc to straszak ograniczonej wyobraźni. Musisz ją wyrwać z mych zimnych, martwych palców! Posmakuj ołowiu moich niezbywalnych swobód!
Dobra. I oczywiście nie możemy podejść do Maxa za blisko tego, bo ona zacznie do nas strzelać. Więc pierwsze, co musimy zrobić, to ten łyżkowidelec musimy zgiąć. No i teraz właśnie sprawiliśmy, że
Whee!
w, na tym torze tego wagonika jest, będzie kolizja. Oczywiście jak spróbujemy do niego strzelać, to,
Na psa urok.
to niestety nic, nic to nie zmieni.
Psiakrę.
Więc generalnie musimy poczekać, aż on będzie na wagoniku. Zaraz powinien tam skoczyć. No. Sprób- spróbujmy do niego podejść.
Chcemy tylko twoją dłoń. Oddaj...
Spokój, jest jak... Kundel pluł nam w twarz! Nie ruszaj się! Trudniej mi celować!
Ojej!
O, jest na wagoniku, tylko że jak wciśniemy...
Super! Ruchome cele!
Generalnie nie możemy nawet się do tego guzika zbliżyć.
Oddawaj...
Dobra, dobra, oddawaj. I on teraz... No wskakuj na ten wagonik.
Oddawaj dłoń.
Dobra, po prostu poczekajmy, aż tam, aż na niego wskoczy.
Chyba jest kuloodporny.
Dokładnie. I musimy włącznik. I on teraz pojedzie. I tutaj właśnie zaraz...
Nie!
No i on znika.
Dziwne. Poczułem niemal niepohamowaną chęć strzelania do wszystkiego, co się rusza.
Zuch, królik. Nie do mnie ciemna maso.
Właśnie. E, no szukamy następnych Maxów. Jest chyba po jednym na każdą dostępną lokację. Tak mniej, chociaż niekoniecznie. Ale drugi, e, drugi Max jest właśnie, leży sobie e, zaraz tutaj na Księżycu.
Zobacz, Max, to kolejny ty. Przeszedł całe sześć metrów, zanim upadł pod ciężarem własnego lenistwa.
Znużenie to jedno z pięciu oddziaływań podstawowych.
<sighs> No T V? Why even go on? You should all just lie on your faces and wait for death.
To prawda, nic nie mam. Jestem nieudacznikiem.
No i dodatkowo dołuje ludzi.
Jestem bliski łez.
Ten koleś wszystkim psuje zabawę.
Dobra. E, co to za tablica korkowa, bo jej nie oglądałem jeszcze.
Zakaz parkowania między trzecią a piątą rano. Cześć, Pseudomaxie, jak leci?
Dobra.
Potrzebny mi twój ogonek dla mojego kompana. Może byś mi go oddał?
Aha, i oczywiście nie możemy go ruszyć.
Hmm, jest cięższy niż się wydaje.
Jak my wszyscy.
Pomijam fakt, że na Księżycu y, ciężar, y, każdy ma ciężar sześć razy mniejszy, więc powinno się udać bez problemu, ale mniejsza o to. E, tak, rozwiązaniem jest e, wywoływać trzęsienie ziemi, których ma, e, dysponuje Bosko. I sobie zdobędziemy go później. Ale najpierw zajmijmy się gnuśnym Maxem, który jest na ziemi w sklepie u Bosko. Hm. Więc udajmy się może do sklepu najpierw. Rozwiązanie też jest dosyć proste. Będzie nam potrzebny do tego kapelusz.
Więcej, więcej, więcej nachosów! Więcej soku!
Na darmowe dolewki do barwianego drinka z derenia. On zjada wszystko, co widzi. Bosko, zachowaj spokój.
Brawo! Jedz, a wyrośniesz na dużego i silnego królika.
No.
Świat schodzi na psy.
Basko, ziemniaczane gnoczy!
Regał numer cztery. <laughs> No ten mały to ma apetyt.
Jeśli będzie jadł w takim tempie, to nie zmieścisz z powrotem jego żołądka.
C.
Samie, ja już nie potrzebuję swego ziemskiego żołądka. Przestrzegam oczyszczającego postu mlecza szczęściaka. Woda, cytryna i słońce.
Bóg mi świadkiem, wieczorem znowu będziesz wcinał kuleczki z masła kakaowo-nugatowego.
Dobra. E, I oczywiście Jak pogada- pogadamy sobie z żarłocznym Maxem.
Przepraszam, panie uosobienie wady.
<laughs> Wyglądasz przepysznie.
Koleżko, potrzebny mi twój żołądek, żeby poskładać mojego przyjaciela. Oddaj mi go, a tylko jeden z nas ucierpi.
Nie umiem się oprzeć wybornemu smakowi mięsa psa i królika.
No to jesteśmy w twoim żołądku.
No i cyk.
Fuj, w co ja wdepnąłem?
W zwieraczu odźwiernika panuje kontemplacyjna atmosfera niczym w łonie matki.
Kurka wodna, ciągle mam ten magiczny dings. Ten zapach będzie za mną chodził do końca życia.
Dobra, i oczywiście rozwiązaniem jest, rozwiązanie jest takie, że musimy użyć kapelusza. Yy,
Hej!
I potraktować.
Hej, hej, co ty robisz?
Hmm, coś ładnie pachnie.
Ej, podzieliłbyś się?
W sumie chyba tak.
No, no, no i on teraz jest w... No i teraz musimy go tylko wyjąć.
Panie i panowie, wielki Samini.
Ej, puszczaj, nie wyłażę stąd.
A cóż to ja widzę?
Czy to mój żołądek?
Dawaj kapelusz.
No dobra, i, i, i tak się już więcej ten kapelusz nie przyda.
Hej, ciepło mi w środku. Czuję, jakby mój brzuszek był przytulnym miejscem, w którym popcorn i słodkie napoje mogą się zintegrować.
Grzeczny chłopiec.
Dobra. Eee, no i pozostaje nam tylko kwestia tego g-, g-, gnuśnego Maxa. I musimy zdobyć jakoś sto bilionów dolarów dla Bosko. I powiem wam szczerze, że to jest pierwszy moment w grze, kiedy już naprawdę musiałem zajrzeć do solucji, bo nie miałem pojęcia, co robić. Ale teraz już wiem, więc spokojnie oto co musimy zrobić. E, musimy udać się do naszego biura. E, powiem wam, że bardzo ciężko na to wpaść. E, podejść do naszej szafy. I tu jest Leonard. I na tym Leonardzie musi... Leo, tak, Le, Leonard. I musimy na nim użyć talizmanu gastro...
Cześć, Leonardzie, jak leci? Ej, chyba w końcu wpłynęły twoje dokumenty.
No.
To akt własności Stanów Zjednoczonych, jeszcze wilgotny.
No. I generalnie z tym aktem udamy się do Sybili, która teraz jest reprezentantką Kanady.
E, I taka ciekawostka, z tego co mi wiadomo, e, musimy zaproponować Sybili ten e, akt Stanów Zjednoczonych dopiero po tym, jak już spotkamy Mlecza Szczęściaka, bo on zahipnotyzował teraz cały świat swoją pozytywną energią. E, dzięki czemu Sybilia będzie chciała kupić Stany Zjednoczone. E, a jeśli tego, jeśli spróbujemy przed to zrobić, no to ona tam jakieś tam powody wymieni, dla których tego nie robić. A i Lincoln teraz jest.
Jak tam, Abrahamie, uczucie kwitnie?
Chwała Bogu, że przyszliście.
Witam pana, panie Lincoln. Wygląda pan dziś niezwykle dostojnie.
Co mu się stało?
Ostatnio jest nieswój.
Nieważne, musicie mi pomóc z Sybillą.
Dobra, mniejsza o nią. Pogadajmy z nią.
Sybillo, nic ci nie jest? Szczęściak wystrzelił w naszą planetę promień dziwnej energii.
Witam, jestem Mlecz Szczęściak.
O nie.
I jestem doskonale szczęśliwa, Samie. O, witaj i ty, bracie Maxie. Burgundowych snów i wszystkiego chabrowego w tym pięknym dniu.
Ależ dziękuję, Sybillo. Wyglądasz dziś niebywale uroczo.
To przerażające.
Mm, dobra, ocknij się.
Musisz się z tego otrząsnąć.
Z czego się otrząsnąć, przyjacielu Samie? Pierwszy raz w życiu cieszę się doskonałą pracą, trwałym związkiem i niezrównanym uczuciem spokoju. Nigdy nie byłam równie zadowolona.
Bez obaw, coś poradzimy.
Dobra.
Trzymaj się.
Dobra, nie będziemy już gadać, mniejsza o to, bo już naprawdę już długo dosyć trwa. Dajemy jej akt własności stanu.
Wyglądasz, jakbyś miała ochotę na zakupy. Interesują cię, powiedzmy, Stany Zjednoczone?
Cudownie! Można je nazwać Dolnym Saskatchewan.
Cóż za przeurocza nazwa.
Tak, dobra, dobra. Jaką kwotę proponujesz?
Taki wspaniały kraj zasługuje na wspaniałą cenę.
Mówimy o Stanach Zjednoczonych.
Odmawiam dokonania zakupu za kwotę mniejszą niż sto bilionów dolarów. Tego wymaga sprawiedliwość.
Nie możemy się zgodzić. To o wiele za dużo.
Ja się tym zajmę, panie prezydencie. Skoro wasza wysokość nalega.
Może być gotówka? Aż mnie ręka świerzbi, żeby wydać nowe kanadyjskie banknoty bilion dolarowe.
Czy to zdjęcie Celine Dion?
To nasz skarb narodowy!
No cóż. Dobra, no i mamy pieniądze. Oczywiście Bosko przyjmie te pieniądze, bo już dostawał e, dziwniejszy, w dziwniejszych walutach.
Whee!
Dobra, spieprzaj Max. Dobra, klikamy. Wchodzimy do sklepu Bosko.
E, pogadajmy z nim.
Dzień dobry, mamo Bosko.
Witam, jestem Mlecz Szczęściak.
No, sądziłem, że jesteś mamą Bosko.
E, tak, jestem mamą Bosko, Mleczem Szczęściakiem.
Ciężko zrozumieć pojęcie tożsamości.
Nie teraz. Dobra, i chcemy coś kupić.
Chcemy coś kupić.
Ekstra!
Prosimy wywoływać trzęsień.
Proszę bardzo, oto sto bilionów dolarów w najzupełniej niefałszywych banknotach.
Hmm, niech no spojrzę. Celine Dion? Dobrze, wszystko w porządku. Oto wywoływacz trzęsień.
Pilot? Nie zrozum mnie źle. Uwielbiam telewizję tak jak każdy, ale...
To pilot do satelitarnej tarczy antyrakietowej, ale działa tylko jeden przycisk. Wciśnijcie go i trzęsienie ziemi gotowe.
Ufam, że jest to zgodne z wymogami bezpieczeństwa.
Kto wie? Aha, jeszcze jedno, żeby zadziałało, musicie być w zasięgu satelity.
W porządku, a gdzie go zostawiłeś?
Żywiłem nieuzasadnione podejrzenia wobec tych kochanych ludzi na Księżycu, więc zostawiłem go tam. Ależ to niemądre.
Kapuję, trzeba go użyć na Księżycu.
Dziękujemy i do widzenia, bracie Bosko.
No dobra. No to... E, czyli krótko mówiąc, ten wywoływacz satelitarny je, działa tylko i wyłącznie na Księżycu. Jest to takie zabezpieczenie, kurwa jego mać, idiotoodporne w przygodówkach, żebyśmy nie zużyli tego przedmiotu w złym miejscu.
Na Księżyc, placku.
Dobra. I jak widzimy, flaga się zmieniła.
No cóż, przynajmniej ładnie wygląda.
Więc generalnie są szybcy, że w takim krótkim czasie zdążyli już wymienić flagę. No ale co zrobić? Dobra, mniejsza o tą tablicę. Już naprawdę idziemy do końca tej naszej zwariowanej przygody. No i klikamy tu.
Zobaczmy, czy tutaj mamy zasięg. Cóż,
Wstydź się, Samie. Komuś mogła stać się krzywda.
brak mi ciebie, przyjacielu.
No i teraz możemy sobie wziąć jego ogonek.
Wybacz, potrzebny mi twój ogonek. Chcę zabawić się w doktora Frankensteina i dosztukować kumpla.
Nieważne. Sam, co ty wyprawiasz?
Lepiej zamknij oczy.
Rety! Nagle poczułem ogromną potrzebę marnowania czasu przed telewizorem i zajadania pomarańczowych orzeszków ślazowych.
Nie uwierzysz, jak bardzo mnie to cieszy.
Nieswoje się czuję. Czy ja byłem gdzieś daleko sam?
W pewnym sensie. Mlecz poćwiartował cię, więc tak jakby wszędzie cię było po trochu.
Szczęściak! Nienawidzę go! Tego fałszywego uśmieszku i tego sztucznego kizimidzi, kizimidzi. Złapmy bufona, wysmarujmy go smołą i wytarzajmy w pierzu!
Dobrze znów cię widzieć, przyjacielu.
No.
Nadeszła pora, by wziąć na draniu stary dobry odwet i przy okazji ocalić świat.
Na co czekamy?
No. No i możemy zakończyć w sumie grę dzięki temu, że Max e, odzyskał swoją świadomość i swoje negatywne cechy, które będą niezbędne, żeby ukończyć grę. No to do windy w takim razie. I z tego co mi wiadomo, wystarczy się tam pojawić.
Szybko, przyjacielu, bierz go!
I on zajmie się całą resztą.
Hej, jestem Mlecz Szczęście.
Przestań tak mówić!
Ha?
Uh-oh.
Ty mały półgłówku, zniszczyłeś mój hipnopromień! Powinienem był cię zabić wcześniej, ale cóż, jestem za miły. A teraz... Giń, króliczko!
Pomyłka. Co jest?
Co jest?
Hej, jesteśmy Mlecz Szczęściak! Jesteśmy przemierzającą kosmos kolonią rozumnych bakterii!
Takiego zdania nie spodziewałem się dziś usłyszeć.
Oho, kulami nic nam nie zrobisz! Potrzebujemy tylko jednego – pożywienia! Żywimy się endorfinami wytwarzanymi przez ludzi, którzy doświadczają prawdziwego szczęścia.
Ach tak! Czyli nie obchodzi cię, czy ludzie są szczęśliwi, czy nie. Chcesz się po prostu nażreć do syta.
Tak.
Hej, ja to rozumiem.
Ale wy chcecie nas zagłodzić i dlatego zginiecie! W najbardziej niesamowitym pokazie iluzji, jaki widział świat! Hej, muszę dobrze wyglądać przed kamerami.
Jakimi kamerami?
Pakuj walizki, Samie! Właśnie wygrałeś w pełni opłaconą wycieczkę na cmentarz! A ty będziesz świadkiem jego agonii! Niech zacznie się magia. Panie i panowie, jako pierwszą sztuczkę przedstawiam tęczowe koło śmierci! Tak, śmierci. A.
O!
Znane również jako Wymiotix. Jazda!
Ojej, zaraz zwymiotuję.
<laughs> Dokładnie.
Rzucajcie sztyletami! Nie, toporami!
Hej!
Przepraszam, poniosło mnie.
Mam lepszy pomysł. Będę go bezlitośnie torturował, aż zacznie błagać, żebym go zastrzelił jego własnym pistoletem!
A!
Dobra, i... Jezu! No. E, dobra, i co teraz musimy zrobić? Szczerze mówiąc, nie pamiętam.
Nie pora na pogaduszki.
A, już pamiętam. E, tutaj trzeba użyć tego, łyżki. Co nam da...
Diabelskie zadławienie.
Teraz mógłbym bronić karne w finale Ligi Mistrzów.
E, no i teraz możemy użyć talizmanu, żeby się zamienić miejscami.
Co?
A więc to tak magicy zamieniają się z ludźmi miejscami, dzięki magii.
Patrząc wstecz, stwierdzam, że nie powinienem był tego tutaj zostawiać.
Tak trzymaj Sam! Udało ci się!
Dzięki, naprawdę wolałbym, żeby to było bardziej wymagające. Trochę się zawiodłem, że...
A, przepraszam!
A?
Chyba o czymś zapominacie.
Oczywiście to nie jest koniec.
O czym zapominam?
Ja? Nie, nie, chyba nie.
Bakterie!
Aha.
Moja magiczna bira kazała mi dzisiaj wziąć ze sobą mydło bakteriobójcze. Czemu nie posłuchałem?
A teraz numer jeden każdej pryzmatologicznej imprezy z torturami. Czas oddzielić twe szczęście!
Tylko nie to.
Nie przejmuj się, nie będzie bolało, dopóki nie sięgnie cię piła. Wtedy umrzesz!
Makabryczne! Super!
A.
Dobra. No to teraz musimy znowu się zamienić.
<laughs> Zamienia się do woli, tłumy szaleją.
Hmm.
Przepiłuj nas! Śmiało!
Może to zrobię.
Tak, i na razie może, możemy po prostu to zrobić.
A masz.
Generalnie też trzeba trochę pokombinować, jak na to wpaść, ale...
Przetnij mu bebechy! Tak!
O, o nie, o nie, jak boli, jak boli. <laughs>
Hmm.
Głupcze, nie można przepiłować bakterii!
I tak fajnie było popatrzeć.
Następną sztuczką jest bilet do nicości!
Lądownik księżycowy?
To bilet do nicości! Miłego pobytu w przestrzeni kosmicznej aż do śmierci! <laughs> Sam! Papa, na razie, żegnaj!
Jedno mu trzeba przyznać, robi fantastyczny show.
No i trzeba znowu się podmienić oczywiście. Bo tutaj nic nie zrobimy.
Ale zabawa! Bez obaw, nic mi się nie stało!
O, jesteś do niczego!
Słyszałem. Pomyśl, pułapka tak zabójcza, że dzięki niej cię zabiję!
Zgadza się, zabójcza.
Oczyszczająca kąpiel zagłady!
Możemy to pominąć? Trochę się boję utonięcia.
Hmm, zastanówmy się. Nie!
Sam nie utoń!
Dzięki, przyjacielu.
To taka nudna śmierć! Już lepiej daj się przepiłować w pół!
Dzięki, przyjacielu.
No i oczywiście tutaj też musimy użyć tego talizmana magika. I teraz tego...
Woda? O mamo, tato, cóż ja teraz pocznę? Ile? Przecież bakterie nie toną. Ja!
Zamknij się!
No i teraz nie możemy nic zrobić.
Potrafię wstrzymać oddech jedynie przez dziewięć minut.
A, a, a.
No i musimy się po prostu oddalić.
Zgodnie z prośbami widzów, tęczowe koło śmierci!
Dobra.
Znowu?
No i od tego momentu się zapętla. I teraz y, oto rozwiązanie. Musimy się użyć tego talizmanu magika od tego momentu.
O nie, mamusiu, zabierz mnie stąd! <laughs>
E, I tutaj też już mu nic nie zrobię.
Nie, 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 nie. A teraz coś, co się nie zestarzeje. Oddzielimy twe szczęście!
I tutaj, i w tym miejscu trzeba będzie zrobić już coś nowego. E, dobra, pierwsze co to się oczywiście podmieniamy, bo w tej pozycji to gówno zrobimy.
Przepiłuj nas! Śmiało!
Ale lepiej to zrobić na e, lądowniku księżycowym.
A co ty wyprawiasz?
Tylko sprawdzam, co potrafi ta piła.
Ty barania głowo! Wpakuję ci tę piłę w... No co wy, przecież bym nie przeklął, to program familijny. Po prostu zabiję go w inny sposób! Tak, dzieciaki, wasza i moja ulubiona sztuczka, oczyszczająca kąpiel zagłady.
No. I teraz pierwsze, i teraz musimy znowu się podmienić.
<laughs>
I teraz wsiadamy do lądownika.
Lądownik księżycowy. To znaczy bilet do nicości. Lądownik księżycowy.
Diabelski śmiech!
A. A, mamy kluczyki, no tak.
Hej, mleczu, oddziel to!
Gówno,
Jauć. Pasteryzowany!
Max, chodź no tutaj, wygrałeś nagrodę główną, łyk naszego złoczyńcy.
Hej, mleczu! Do zobaczenia na tamtym świecie!
Bardzo mnie ciekawi, co sobie zachowasz na pamiątkę po tej sprawie.
No cóż.
A na kolejnym seansie toaletowym zapoczątkuję kult Moczopendix!
Tak mi się skojarzyło, znowu trzeba walnąć śmigacza, a tak właściwie to wszystkich mieszkańców Ziemi.
Tak, tak! Widziałeś gdzieś moją rękawicę bokserską? Nigdzie nie mogę jej znaleźć.
Tę? Chciałem, żebyś miał niespodziankę.
Jesteś moim najlepszym przyjacielem, Sam!
A ty moim, koleżko.
A teraz ruszajmy na ratunek światu!
No, no i to jest koniec zarówno epizodu szóstego pierwszego sezonu, jak i całej w zasadzie, jak i w zasadzie całego sezonu. Bo odcin- epizod szósty był odcinkiem finałowym. I tak, powiem wam, że gra jest moim zdaniem świetna. Jest to gra dobrze zrobiona, zarówno jeśli chodzi o gameplay, jak i o klimat, ponieważ bohaterowie robią sobie jaja po prostu ze, wszy- ze wszystkiego, co się da. I moim zdaniem e, obsada aktorska w postaci pana Boberka i Wojciecha Manna jest e, bardzo trafna, ponieważ humor, który prezentuje ta gra, jest... E, mi się trochę kojarzy jako taka niegrzeczna wersja e, niegrzeczna wersja humoru, z którego widzimy w programie Za chwilę ciąg dalszy programu, gdzie humor również się opierał momentami na absurdzie. E, to tutaj może jest, no tutaj też absurd bije z tej gry. E, jeżeli chodzi o przygodówkę, to moim zdaniem zagadki logiczne, jakie zagadki logiczne są nawet zrobione dobrze, można za pomocą logiki do nich dojść, aczkolwiek w tym ostatnim epizodzie momentami troszeczkę oni przesadzili po prostu.
When are we gonna get another case, Sam? Surely the local lawbreakers must miss our esoteric brand of personalized criminal justice.
No, coś tam Sybilia powiedziała, ale nie słuchałem. No i oczywiście Max, który popierdala po całym mieście i bije wszystko, co się rusza po prostu. Choć tu animacje troszeczkę chyba nie wyszła studiu Telltale, czy tam jakiemuś innemu studiu. No więc moja ocena końcowa tej gry to jest osiem na dziesięć, takie mocne. Po prostu za, przyjemnie mi się gra w tą grę. Czy ma jakieś wady? Może tylko ma taką wadę, że była odrobinę krótka, aczkolwiek nie wiem.
Ale generalnie jeśli chodzi o długość gry, no to przygodówki jakoś nigdy e, nie były specjalnie długie, ponieważ założenie było takie, że już wystarczająco czasu powinno zająć graczowi rozgryzienie tych zagadek wszystkich. Dobra, no to w takim razie to by było na dzisiaj na tyle, jeśli chodzi o Sama Maxa. A
Dość tego! Gdzie jest żarcie? Przecież tu musi być gdzieś jakiś bufet.
no, e, jak już wspominałem, sezonu drugiego nie mam zamiaru robić ze względu na to, że po pierwsze nie znam dobrze tej gry, a po drugie...
Max to jeden wielki projekt. Jestem jak złoty cielec. Spocznę dopiero, gdy ludzie zaczną składać mi w ofierze swych pierworodnych. Poza tym chcę zostać reżyserem.
Jep.
Au!
Dobra. No to dobra, wystarczy już tego dobrego. Mówił Marshall, życzę wszystkim widzom miłego wieczoru.